Nazywam się Czesław Michniewicz, jestem aktualnym selekcjonerem reprezentacji Polski, która będzie reprezentowała nasz kraj na Mistrzostwach Świata w Katarze. Bądźmy razem, wspierajmy się nawzajem. Dziękuję za wsparcie grupie Zdunek, z którą współpracuję od dłuższego czasu. Fantastycznie ta współpraca się układa. Bądźmy razem, wspierajmy się nawzajem i kibicujmy reprezentacji Polski. Znajdujemy się w szczególnym miejscu, na pięknym stadionie w Gdańsku. Jest to szczególny czas dla mnie jako selekcjonera. Jesteśmy tuż po ogłoszeniu kadry, która będzie reprezentowała Polskę na Mistrzostwach Świata w Katarze. Były to trudne wybory, ale one wynikały z tego, że jako selekcjoner musiałem podjąć te decyzje i na pewno wiele toczy się dyskusji, czy ten czy inny zawodnik powinien pojechać na te mistrzostwa. Uważam, że wybrałem optymalnie. Proszę o wsparcie wszystkich kibiców, bądźmy razem, wspierajcie nas, oczekujemy na wasz doping i tych, którzy będą z nami w Katarze, i tych przed telewizorami. Jedna drużyna, jedna Polska i myślę, że wszyscy będziemy szczęśliwi.